Inicjatywa tego lądowiska w Czeluśnicy powstała w zupełnie przypadkowy sposób. Spotkałem się z Józiem Źrebcem, który ma swoją firmę w Jaśle. Prowadzimy jakieś tam swo- swoje wspólne interesy i on mnie pewnego razu zapytał, czy ja, będąc myśliwym, nie znalazłbym jakiegoś terenu, który nadawałby się na lądowisko dla samolotów ultralekkich. No oczywiście inicjatywa świetna, ja już tematu z rąk nie wypuściłem, z tego względu, że pomyślałem, że w Czeluśnicy tutaj na stadionie jest piękny teren, około pięćset siedemset metrów długości, płaski, dobrze odwodniony i e, uważałem, że ten teren będzie się nadawał do, do o, wybudowania czy skonstruowania takiego lądowiska. Zaprosiłem panów tutaj na, do Czeluśnicy, wykosiliśmy pewien pas, naniesione to zostało na takie mapy lotnicze i koledzy z Ikara pozostali zaakceptowali temat.
E, Izabela Ćwikło, przylecieliśmy z Krakowa z Pobiednika. E, Dowiedzieliśmy się o tym pikniku w internecie. Z tego co wiem, lotnisko jest od maja tutaj czynne. E, Bardzo dobre warunki, bardzo jesteśmy zadowoleni, atmosfera fantastyczna.
Bardzo miło jest i sympatycznie.
E, Bardzo miło, bardzo sympatycznie, bardzo gościnnie, także wszystkich zachęcamy i polecamy to lotnisko.
Teraz ja latam praktycznie rzecz biorąc ultralekkim Eurostarem.
Czym latacie? Od kiedy latacie?
To jest samolocik, który, który, w którym się mieści tylko, mieszczą się tylko dwie osoby. Jest to malutki stukonny silnik, typowo lotniczy, bo niektórzy używają takich sam, y, silników jak, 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 jak na przykład z Subaru, bo to jest ważne, żeby to był bokser. I, i dwie osoby przy, y, latają. Ja się zacząłem, cał, to znaczy w moim przypadku było tak, że całe życie marzyłem o tym, żeby latać. Długo chodziłem, próbowałem, kombinowałem, jak to, jak to zrobię, aż w końcu przyszedł, przyszedł, przyszedł taki czas, że, że stało się to, że tak powiem, bardzo łatwe do zrobienia. W przeciągu praktycznie dwóch miesięcy zrobiłem kurs i od dwóch lat sobie tak latam właśnie na wszelkiego rodzaju takie e, imprezy.